Gospodarczej.
Panie Januszu?
Pan doktor używa w dalszym ciągu tego języka socjalnego, z którym ja się absolutnie nie zgadzam. Ja uważam, że jeżeli używa pańskiego języka, to pierwszą grupą zawodową, której się należą emerytury pomostowe, są prostytutki. One, proszę pana, pracują ciężko, musiały obsługiwać się zagranicznych turystów poza Polakami. One się, one, i w wieku lat pięćdziesięciu pięciu taka kobieta no już nie powinna świadczyć usług socjalnych, należy jej się emerytura pomostowa, rozumując według tak jak pan. Otóż, proszę pana, tak nie wolno rozumować. Ludziom się nie należy emerytura taka, jaka pan uważa za słuszną, czy ja, czy panie, tylko emerytura taka, jaką podpisał umowę. I koniec. Nie wolno jej ani podnieść, ani obniżyć. Pacta sunt servanda. To mówi prawicowiec, ale lewica tam sobie dyskutuje nad różnymi rzeczami.
A co z górnikami?
No to, bo to jest prawda. W takim razie jesteśmy tu zgodni co do istoty końcowej, prawda?
Na przykład.
Emerytury pomostowe będzie, powinny być zachowane, bo jednak nauczyciele, wchodząc do tego zawodu, wtedy swoją karierę
Wiedzieli, na co się...
Tak.
planowali, dlatego że właśnie jest karta nauczyciela i na koniec jest...
No, no tak, oczywiście. Tak.
Ja myślę, że to jeszcze jest jedna sprawa.
Ale trzeba ją zlikwidować dla młodych ludzi. Trzeba zlikwidować kartę nauczyciela, żeby nie obowiązywała dla młodych nauczycieli, którzy teraz właśnie zaczynają.
Ale panowie, czy przy takim rozwiązaniu, bo rozumiem, że to już jest wasze wspólne zdanie, no budżet państwa nie ucierpi zbyt mocno?
Nie, pani redaktor i proszę państwa, no tak, no, my zaczynamy grać pewnym...
Co tam potrzebny budżet?
Dlaczego nikt nie protestował, również partia prawicowa w postaci Platformy Obywatelskiej, kiedy likwidowano połowę składki rentowej, która była wartościowo, to było dwadzieścia miliardów mniej z budżetu państwa. Nikt nawet nie podniósł głosu wtedy, i to jest oczywiście też wina trochę związkowców, bo oni myśleli, że w tym momencie pracownik, bo on tam częściowo był beneficjentem tego rozwiązania, robi sobie dobrze. Tutaj związkowcy muszą być bardziej odpowiedzialni, że jednak wtedy likwidacja składki rentowej była błędem, totalnym błędem, bo powstała dziura budżetowa, którą trzeba oczywiście w wyniku różnych teraz zabiegów, prawda, tutaj jakoś zasypywać.
Łatać.
Więc dlatego też to jest taka kwestia. Tu jest coś innego jeszcze. Sprawa emerytur pomostowych, czy w ogóle praw nabytych. To jest taka próba, jestem o tym głęboko przekonany, że dzisiaj mamy uderzenie w pewne jednak nabyte prawa nie tylko socjalne, ale również i polityczne.
O. S B ków na przykład.
Nie, tu mówimy o sytuacji takiej, gdzie y, y, po pierwsze ktoś nabył pewne prawo, jeszcze jest drugie, co się dalej będzie, że tak powiem, działo w tym całym procesie, że to jest jednak pewien początek pewnego procesu. Dzisiaj słyszymy o wyprowadzeniu związków zawodowych z zakładów pracy, czyli mówiąc krótko, y, pani minister Fedak wielokrotnie kontestowała komisję trójstronną, likwidować komisję trójstronną, która jest, ale to jest przecież instytucja demokratyczna.
Najwyższa pora. Najwyższa pora. Tak jest, likwidować. Ład, ładnie demokratycznie.
Konflikt, jeśli jest z niej, jest absolutnie instytucją demokratyczną, kiedy trzy strony dyskutują y, za stołem, a
Panowie, panowie, do tego
Ale proszę pana, ale
nie na ulicy.
tematu wrócimy już za chwilę.
jedna strona nie dyskutuje, są klienci, są konsumenci. Dyskutują sobie krwiopijcy przedsiębiorcy, krwiopijcy związkowcy i krwiopijca rząd. A klient, a ten, kto posyła dzieci do szkoły, a ten, kto przewozi ludzi kolejami, to nie ma nic do gadania. Tylko
Czyli większość,
Dajmy,
kolejarze dopiero jest...
Reprezentacja to jest inna kwestia.
czyli większość, panie Januszu.
To jest stop, stopień
A no tak, i, i dlatego jest tak, jak jest.
dajmy
reprezentatywności.
Że się, że, że się gada tylko z ludźmi pracy, a nie z ludźmi konsumpcji.
głos jeszcze jednej osobie. Panowie, dodzwoniła się do nas pani Anna z Płocka.
Panowie, mamy telefon do naszego studia.
Witamy pani Aniu.
Dobry wieczór.
Witamy i słuchamy.
Ja tutaj, ja na przykład no nie mam y, zdania na temat pomostówek, bo to jest chyba od tego jakieś przepisy i konstytucja obowiązuje w kraju. I mi się wydaje, że to powinno być według przepisów zrobione. Tylko że ja tak słucham dyskusji na temat te pięćdziesiąt plus.
Ja nie wiem, jak jest w dużych miastach, być może tam brakuje takich pracowników, ale w mniejszych miejscowościach nikt nie zatrudni nikogo po pięćdziesiątce. To jest jak w banku, bo ja mam już czterdzieści trzy lata i nikt mnie nie chce zatrudnić. I jedynie gdzie to mogę w, szar- w szarej strefie popracować. Na oficjalny nikt. I ja bym chciała tylko, żeby związki zawodowe na przykład bardziej zajęły się ludźmi, którzy pracują. I w jakich warunkach pracują, bo panowie bardzo pięknie mówią, to jest wszystko racja, ale ja nie wiem, czy u nas w tych warunkach pracy, w jakich ludzie pracują, to ktoś może czterdzieści czy czterdzieści pięć lat przepracować. Nie jest w stanie.
Bardzo dziękujemy.
I, i dziękuję bardzo, dobranoc.
No to jest potwierdzenie tutaj mojej tezy, gdzie ludzie w Polsce, właśnie państwo, inspekcja pracy ma charakter państwowy, podobno już od dziewięćdziesięciu czy stu lat.
Dziękujemy bardzo za ten głos.
No ja chciałbym się dowiedzieć, prawda, jaka jest skuteczność tej instytucji, czyli jaka skuteczność państwa w zakresie sprawdzania chociaż warunków bezpieczeństwa i higieny pracy. Powszechne naruszanie norm, które z tym zakresem są związane. I w rezultacie produkt ten, czyli ten człowiek pracujący pod koniec swojego, swojej aktywności po trzydziestu latach jest często wrakiem człowieka. Do tego nakłada się bardzo słaba służba zdrowia, brak profilaktyki państwa, brak jakichkolwiek działań wyprzedzających i my dzisiaj mówimy troszeczkę jakby o dwóch sprawach.
Ale panie doktorze, pan podważa w ogóle ten projekt ustawy, jeśli chodzi o emerytury pomostowe, to w ogóle nie powinno mieć racji bytu i tak jak pan Janusz, powinno, prawo wygasa i wtedy?
Chcemy ratować budżet, ale... Proszę? Oczywiście to jest prawo nabyte. Prawo nabyte. Rząd, moim skromnym zdaniem, administracja publiczna powinna pracować.
Ale sprawdźmy, panie doktorze, czy rzeczywiście jak ten człowiek lat temu czterdzieści pracował, to były obiecane emerytury w wieku lat pięćdziesięciu pięciu. Niech pan sprawdzi, bo ja wcale nie jestem pewien.
Było obiecane, bo to wynikało z wielu przepisów, to jest jeszcze, to jest w ogóle osiemdziesiąty trzeci rok, czyli praktycznie historia jest w ogóle
A trzeba sprawdzić. A ja bym sprawdził. A ja bym... Nie, nie, ja mówię, ja mówię, kiedy on zaczynał pracę, czyli czterdzieści lat temu, czy trzydzieści lat temu. Ja bym sprawdził, jak to było wtedy, panie doktorze.
I to będzie te milion sto osób, tak?
milion sto tysięcy osób i to jest podstawowa sprawa.
To będzie, no właśnie.
My mamy do zagospodarowania ogromne rzesze ludzi. Dzisiaj najpierw wysłaliśmy na, emeryt-, na emigrację około dwóch milionów dwustu tysięcy ludzi, z tego czterysta tysięcy na rok przyszły próbuje wrócić do Polski.
Ja nie wysłałem, wyście wysłali, ja nie wysłałem.
Próbuje wrócić do Polski. I to są ludzie młodzi, bo albo chcemy ich utracić bezpowrotnie i wtedy powstanie dziura demograficzna i rzeczywiście społeczeństwo w demografii, a wiemy doskonale, stare społeczeństwo nie ma szans rozwojowych żadnych. W związku z powyższym spróbujmy jednak trochę w makroskali podziałać, tworząc miejsca pracy również dla tych.
No dobrze, czyli, czyli emerytury pomostowe dają miejsca pracy dla młodych ludzi, ale kto płaci za te emerytury pomostowe?
No jest, na tym działa funkcjonowanie państwa. Ludzie kiedyś to państwo powoływali, po to się powołuje państwa, że istnieje, że istnieje mechanizm subsydiarności, pomocniczości. Państwo po to zbiera od lepiej sytuowanych, żeby dać gorzej sytuowanym, prowadzi akcję socjalną,
To jest zasada.
Pan Janusz się zdziwił.
prowadzi akcję wyrównawczą i tak dalej.
Panie Januszu?
Po to, po to się tworzyły państwa.
Nie, nie, no tak, no nie po to tworzyły państwa, szanowny panie, tylko po to, żeby bronić z bronią w ręku obywateli przed obcym najazdem i bronić przed bandytami, czyli przez policję. Po to tworzyły państwa, a nie, a nie No a potem przeszły, to było okres degeneracji państwa.
Ale rozwinęły później funkcje socjalne.
Natomiast chciałbym powiedzieć kilka słów o ekonomii. Otóż ekonomiści czasami mają dziwną skłonność, bo to jest pewna łatwość. Patrzą na pieniądze w budżecie. Otóż budżet państwa to jest może dwa promille obrotów gospodarki. I to budżet państwa tak naprawdę nie odgrywa większej roli w gospodarce. Czy dwadzieścia minut przejdzie przez nauczycieli, czy przez kolejarzy, czy wypłaci się tam, rozrzuci się samolotom ludziom, to nie ma żadnego znaczenia dla gospodarki, panie doktorze, naprawdę.
Nie, nie, ma, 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 oczywiście, oczywiście, że...
Nie ma żadnego. Kto te pieniądze przyniesie, jest obojętne. Czy wyda, czy wyda pieniądze kupując masło nauczyciel czy kolejarz, z punktu widzenia gospodarki jest zupełnie obojętne, naprawdę.
Nie, tu pytanie pani jest takie, czy kto zapłaci za te pomostówki, bo taka jest cała sprawa.
Tak?
Myślę sobie, że jakbyśmy zrobili taki większy rachunek troszeczkę rzeczywiście, z obniżką podatków, prawda, z wyregulowaniem pewnych zjawisk, może się okazać, że obniżka podatków przyniesie większe wpływy do budżetu, na co mamy dowody w ogóle w sprawie, bo likwiduje się starą strefę,
Oczywiście, oczywiście, tak.
No to mamy jedność.
starą strefę, niż mamy tutaj...
Obniżka akcyzy na, na, na wódkę spowodowała taki objaw na przykład.
To jest raz.
Panowie, za chwilę wracamy do programu.
Natomiast jeśli... Tak?
No niestety musimy się trzymać pewnych reguł.
Reguł.
W naszym programie obowiązują. Wracamy do Państwa już za chwilę.
Powracamy, proszę Państwa, do Tea Time'u i zachęcamy, aby dzwonili Państwo do nas do studia i wypowiadali się na temat emerytur pomostowych, czy może na temat emerytur przejściowych, czyli nowego pomysłu minister Fedak. Z nami w studiu cały czas Janusz Korwin-Mikke i doktor Andrzej Polaczkiewicz. I wracamy do naszego tematu. No właśnie, budżet. Skończyliśmy na budżecie, na tym, jak bardzo mógłby ucierpieć.
Znaczy, jeszcze raz mówię, jest zabranie ludziom dwudziestu milionów, prawda, to jest zabranie i danie kolejarzom, to te kolarze je wydadzą, prawda. I co za różnica, czy wydadzą pieniądze w gospodarce te, ci ludzie, którzy mieli dwadzieścia milionów, czy wydadzą je kolejarze. Z punktu widzenia gospodarki to jest naprawdę mało istotne. Ważny jest kłopot z pobieraniem tych pieniędzy, unikanie podatków, prawda, o którym pan, prawda, mówił, że to jest bardzo istotny element i tak dalej. To są komplikacje oczywiście poważne, powodują, że około czterdzieści procent tych pieniędzy jest marnowanych wtedy.